Siemaneczko widzowie. Jestem już na bazie. Fafik się grzeje. Napompowany. Chłodnie odpaliłem na ciągły. Niech się trochę podładuje. Mam nadzieję, że z tym filmem już problemów nie będzie. Że normalnie go wrzucę i zmontuję. Bo jak widzieliście w poprzednim filmie, no nie wyszło, nie wyszło. Ale nic, nic się nie stało. Żyjemy dalej. Widzę, że już jakieś komentarze są pod filmem, także miło mi, że nie zapomnieliście o mnie. <laughs> Że jednak ktoś tam czekał na, na ten film, ktoś tam obejrzał ten film. Fajnie. Miło mi, dobrze się z tym czuję. <laughs> Także co, tutaj nie przedłużając wstępu, trzeba lecieć pod rampę, się ładować. Kto nie oglądał poprzedniego filmu, to załadunek mam o dwudziestej drugiej na Morliny. I zobaczymy, albo mnie zdejmą, albo nie. Myślałem, że może mnie zdejmą, ale z tego co rozmawiałem z bossem, dzwonił do mnie drugi raz później, że tam będą dwa miejsca rozładunku i pewnie trzeba będzie też pojemniki zabrać, więc myślałem, że na piętnaście godzin to zrobię, ale już, już widzę, już czuję, że nie będzie takiej opcji. Także prawdopodobnie zajadę dziś tam w nocy, albo rozładują mnie po pauzie i załadują. Raczej chyba po pauzie, nie będę ryzykował, bo później tam wjadę i kurczę będę szukał miejsca, jak mi czas będzie się kończył. Jeszcze przemyślę tę sprawę, ale raczej, raczej dziewięćdziesiąt procent zajeżdżam tam do nich na parking i, i kręcę pauzę.
Można powiedzieć, szybka akcja. dwudziesta druga osiem. Już zestaw chodzi. Ładują, ładują. Mam nadzieję, że sprawnie pójdzie, ale kurczę. Tak sobie teraz patrzę na mapy i to wszystko jak wygląda. Ja nie wiem, kurczę, czy ja na cztery i pół dojdę. Czy ja nie będę musiał pauzy robić. Tutaj zrobię piętnastkę, ewentualnie trzydziestkę. Ale to nie miało tak być, kurde. Dużo czasu mi zjadło na tym, na placu, no i tutaj. Na parkingu, w sensie na firmie. Bo tam tak się poustawiali, że ciężko było wyjechać, trzeba było kręcić, krążyć. Pozastawiali mi trochę ciężarówkę. No nic, zobaczymy, albo na styk dojadę, albo będzie trzeba <laughs> trzydziestkę zrobić.
Much, much, much later.
Jakoś dojechałem. Czas poważnie przegiąłem. Eee, pff, nic specjalnego się nie działo, nie było zbytnio co nagrywać. Raz śnieg, raz deszcz, raz minus trzy, raz zero.
Może będzie dwa, może będzie osiem, jak będzie tarcza, to będzie szesnaście, a jak nie będzie tarczy, to może będzie dziewięć.
A na koniec roku sześć.
Siemaneczko. Właśnie jadę na wagę. Nie wiem, czy widać, ale tam ostra impreza. Jakiś poważny wypadek był, się nazjeżdżało tego wszystkiego. No, a ja kurczę jadę właśnie na wagę. No, rozładowałem się, jadę się starować i wracam po pojemniki. Starowane. Tak więc jadę załadować pojemniczki i pewnie będzie czas wracać. Dobra jest. Pojemniczki załadowane. Pełno lufu. <laughs> Jakby to Ukrainiec powiedział. Faficzek chodzi. Czas się zbierać w kierunku domku. E, jakieś cztery i pół godziny do Suwałk. Zrzucę pojemniki i na bazę. Prawdopodobnie e, w sobotę muszę mieć wolne, więc nie jadę jutro. Ewentualnie mówiłem, że jak coś, to może na niedzielę niech mnie zgłosi. Powietrze nabite, faficzek dogrzany, a więc ruszamy.
Jak widać na załączonym obrazku, pogoda nie rozpieszcza, znowu zaczyna sypać, ale nie jest jeszcze tak tragicznie. Dzwonił do mnie koleżka, kurczę, zagadał mnie i zjazd machnąłem tutaj na, z Olsztynka na Olsztyn. Poleciałem na Warszawę, ale na szczęście za pięć kilometrów zjazd był węzełek, także nie straciłem dużo czasu i dużo paliwa, mam nadzieję. Myślę, że chyba <laughs> bez pauzy powinienem się wyrobić. No zobaczymy. Ciężko powiedzieć, bo to jednak jeszcze w miarę za dnia jedziemy, więc to może być różnie. W Mrągowie, w Piszu może być koreczek, tak samo na tych remontach, ale bądźmy dobrej myśli.
A few moments later.
No i tak jak przypuszczałem, stoimy.
A tak zagrzęzli my, czort karty rozdaje.
Właśnie dojeżdżam do Mrągowa, właściwie jestem w Mrągowie. Eee, korek nie jest jakby duży, ale ja i tak tutaj zaraz za torami na światłach zjeżdżam w prawo. Takim skrócikiem sobie przyjadę, żeby nie jechać tam aż do centrum samego. Ogólnie nie ma zakazu tutaj dla ciężarowych, więc można tak jechać. Zimą jakby jak się jeździ, zimą, no teraz. Jadąc od strony powiedzmy Suwałk, nie? To tam nie zawsze można jechać tym skrótem, znaczy można, zawsze można. Ale tam jest taka górka dosyć stroma i podejrzewam, że jak śniegiem sypnie, to nie ma co tam się pasować, bo raczej wątpię, żeby podjechać. Dojeżdżam właśnie do odcinkowego pomiaru prędkości. Tutaj właśnie, gdzie dostałem mandat. Znaczy dostałem.
Przyszedł do szefa.
Rozpoczęcie pomiaru prędkości.
Znaczy dwa przyszły. To ogląda, to pamięta. Ale powiem wam jeszcze odpukać. E, napisał sprawcę dane, wszystko wysłał, odesłał. Ale póki co jeszcze do mnie nic nie przyszło. Może zapomniał? To leciałem do Pisza i tutaj ta sama sytuacja co w Mrągowie, ale nie jest tragicznie. Podjeżdżamy po kawałeczku, po kawałeczku podjeżdżamy. Tutaj w tym Piszu tak zauważyłem, czemu to się tak korkuje. Tam chyba jest awaria e, rogatek na przejeździe kolejowym i trzeba za każdym razem się zatrzymywać. Dlatego to tak spowalnia. No i co? Robi się już ciemno. Poma, poma, pomaleńku. I znowu nocna jazda.
A ty czego taki zmartwiony? Był czas przywyknąć przecie.
dwadzieścia kilometrów do celu, do rozładunku, jak widać. Noc już. No i znowu styki. Znowu styki. O, zmieniłem światło. <clears throat> Znowu styki przez ten, przez tą moją pomyłkę, co chodzi o zjazd. No i też jechałem, z, jak widzieliście, bardzo długo e, za tą czterooś, czteroośką. Także ona mnie spowolniła. No i dwa korki, tak? E, Mrągowo i, i Pisz. Tak więc na firmę dojadę, mam nadzieję, na styk. A tam już będzie trzeba czterdziestkę piątkę pewnie zrobić, żeby później dojechać do bazy. Średnio, średnio mi się to podoba, no ale co zrobić?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Dobra, ja dojeżdżam tą resztkę, a my się widzimy pewnie na rozładunku.
Na rozładunku szybka akcja, nie było nawet kiedy się odezwać. Także czekam teraz w kolejce na wagę. Rozładowany i za chwilę wyjeżdżam. Jak widać, ja już po robocie. Dotarłem do celu. Jestem na mecie, czyli na bazie. Jutro mam wolne. W niedzielę nie wiem. Szef nie dzwonił, także pewnie trzeba będzie czekać na telefon. A jeśli jesteś nowy na tym kanale, zasubskrybuj ten kanał, łapka w górę dla zasięgów, jakiś komentarz mile widziany. Ciebie to nic nie kosztuje, dla mnie będzie miło. A wam wszystkim tradycyjnie już życzę miłego poranka, fajnego dzionka, spokojnego wieczorku i super nocki. Także widzimy się w następnym odcinku. Hej!